Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym gościem jest pan europoseł Grzegorz Braun, który na trasie swojej kampanii prezydenckiej odwiedził Opole. Dzień dobry panu.
Kłaniam się, szczęść Boże.
Panie pośle, ma pan teraz trochę więcej czasu na, na swoją kampanię, bo, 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 e, bo został pan zawieszony w Parlamencie Europejskim do jesieni, prawda?
A, wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie, panie redaktorze. Nie wymodliłem jako grzeszny człowiek jeszcze daru bilokacji, a to by się przydało, albo jakaś umiejętność zakrzywiania czasoprzestrzeni, bo czas jest krótki. Zaledwie osiem tygodni do głosowania, a to jest czas dla państwa, nie dla mnie, tylko innych kandydatów, ale dla państwa, dla moich rodaków. Wykorzystajmy ten czas tu w Opolu i wszędzie indziej po to, żeby osiemnastego maja sięgnąć po niepodległość, utraconą między innymi na rzecz eurokołchozu.
No, no to, już, to jeszcze o tym pogadamy, ale zapytałem pana o to zawieszenie nie bez powodu, bo chciałem pana zapytać, czy, czy nie lepiej jest zachowywać porządek rzeczy, czyli na przykład nie podpalać Hanukii, tylko po prostu wystąpić na forum, na, na forum, no akurat pan, no, to, no tak, gasząc podpalił pan temat.
No właśnie, ja nie podpalam, tylko gaszę. Przywracam powagę najwyższych urzędów Rzeczpospolitej Polskiej, bo nie licuję z tą powagą celebrowanie rasistowskiego, plemiennego kultu, który dzieli ludzi na ludzi i podludzi.
No dobrze, ale to, ale to nie warto, a to, no to po co brać do tego gaśnicę? Wystarczyło to powiedzieć z, na forum parlamentu.
Panie redaktorze, który raz siedzę tutaj u pana w studio? Chyba pierwszy, prawda?
Pierwszy.
Mhm. Więc jakoś <laughs> wcześniej, wcześniej nie udało się przebić do, do pańskiej bańki, że tak powiem, z całym szacunkiem. A, a kiedy tylko zaznaczam mój pogląd i światopogląd w sposób dostatecznie wyrazisty, no to od razu jest jakieś zainteresowanie.
Czyli
Pan mnie pytał te rzeczy, to jest ważna okoliczność. W dzień po, po tym, jak machina ludobójstwa w Gazie, żydowskiego ludobójstwa na Palestyńczykach, znowu ruszyła. Kolejne bombardowania, kolejne setki ofiar cywilnych. I ja, szanowny panie redaktorze, ja po prostu bardzo chciałbym, żeby było jasne, że ja tego nie popieram i nie aprobuję. I nie chciałbym, żeby nasze dzieci ktoś potem posądzał o to, że tam trwało ludobójstwo, a myśmy biernie się temu przypatrywali, więc może nawet nam się podobało. Mnie się nie podoba i dlatego i za- zaznaczam mój sprzeciw.
ja, ja rozumiem pana pogląd i on, jeżeli chodzi o sytuację w Gazie, wcale nie jest mi obcy. Natomiast Chodzi mi o samą formę, bo co zawinili panu, zawiniły panu ofiary Holokaustu, które miały tam minutę w parlamencie na to?
Szanowny panie redaktorze, pan wpisuje się w tę narrację z całym szacunkiem propagandową, która wszystkie, wszystkie najstraszniejsze, najmroczniejsze karty dziejów ludzkości redukuje do żydowskiej haggady Holokaustu.
Nie, pytam pana.
Ja jestem również przeciwnikiem monopolizowania przestrzeni metapolitycznej, prawdy historycznej. Więc byłoby aktem wielkiej hipokryzji, gdybyśmy celebrowali ekskluzywnie, znowu wedle pewnego rasistowskiego klucza, wybrane ofiary totalitaryzmu dwudziestego wieku, a nie zwrócili uwagi na to, że teraz na naszych oczach, na oczach świata trwa ludobójstwo, którego dopuszczają się ludzie skądinąd roszczący sobie pretensje do monopolu na prawdę historyczną.
Ale kto, ale kto zabrania traktować to równolegle?
O, panie redaktorze, widzę, że mamy protokół rozbieżności.
Przecież...
Myślę, że dla publiczności już dostatecznie wyraziście zaznaczony protokół rozbieżności. Jest kampania prezydencka. Czy ma pan jeszcze jakieś inne tematy?
No oczywiście, że mam. Na przykład mam taki temat, dlaczego pan głosował przeciwko deklaracji o budowaniu strefy bezpieczeństwa w Europie?
No, pan używa takiej nowomowy eurokołchozowej. To była w istocie deklaracja o wyciąganiu, a pan pozwoli, pan zapytał, ja odpowiem po swojemu.
No tym bardziej...
To była deklaracja, która w praktyce zmierzać ma do wyciągania pieniędzy polskich podatników na niemiecką zbrojeniówkę. Ja się temu przeciwstawiam, bo chcę, żeby kwestie bezpieczeństwa były rozstrzygane, jak wszystkie inne kwestie polskie, narodowe, u nas, przez Polaków, żeby polskie władze decydowały konstytucyjnie, zgodnie z procedurą, o tym, na co wydajemy nasze pieniądze. Wydawajmy je na bezpieczeństwo, ale nie wydawajmy ich na to, co będzie się akurat podobało kupić Reichsführerin von der Leyen, która, jak wiemy, parę lat temu kupowała całymi wagonami eksperymentalne medykamenty, szpryce antykowidowe. To wszystko się okazało jedną wielką ściemą i zbrodnią, więc w ręce takich ludzi nie chciałbym powierzać pieniędzy moich rodaków.
Ale skąd, skąd to założenie? To była ogólna deklaracja, deklaracja pewnej woli budowania systemu obrony w Europie.
No to proszę, nie, to była deklaracja woli wyprowadzania kwestii bezpieczeństwa narodowego poza konstytucyjne struktury, procedury, które obowiązują w Rzeczpospolitej Polskiej.
Pan myśli, że osamotniona Polska jest w stanie się obronić dzisiaj?
A dlaczego osamotniona?
Dlaczego osamotniona? Wie pan, nie, ja przede wszystkim, ja przede wszystkim chcę normalizować.
No jeżeli pan nie chce budować w ramach struktur całej Europy, to...
Wie pan, rzeczywiście będziemy w kłopocie, jak będziemy dalej mieli poobrażane wszystkie sklepy przy własnej ulicy. Trzeba normalizować stosunki z sąsiadami, a nie budować kolejne żelazne kurtyny i wysyłać wojsko polskie na nie nasze wojny. Trzeba normalizować, więc nie wpuścić
A która wojna jest nie nasza?
każda, która się toczy poza granicami Rzeczpospolitej Polskiej.
No ale
Żołnierze, panie redaktorze, składają przysięgi. Policjanci składają przysięgi, funkcjonariusze bezpieki trzyliterowej składają przysięgi. Tam w tych przysięgach jest mowa o granicach Rzeczpospolitej i o obronie narodu polskiego, a nie dowolnie przez władzę czy media, z całym szacunkiem, nominowanego jakiegoś innego narodu. Ja się sprzeciwiam polityce wszystko dla Ukrainy. Ja sprzeciwiam się hołubieniu u nas piątej kolumny banderowskiej. Wzywam do tego, by polskiego wojska nie wyprowadzać za granicę, bo jest ono nam tutaj potrzebne właśnie wobec zagrożeń banderyzmu, a także subsaharyjskich inżynierów z nożami w zębach, których do nas chcą importować w ramach eurokołchozowego paktu migracyjnego.
pan myśli, pan myśli, no dobra, jasne. Pan myśli, że, że, ta, że, że wojna na Ukrainie, to, to nie, w Ukrainie to nie jest też wojna, y, która y, zagraża Polsce?
No nie wiem, czy takie jasne.
To, że Rosjanie weszli na Ukrainę, no to pan czeka na to, że oni tutaj przyjdą?
No pewnie, że, pewnie, że zagraża, panie redaktorze. Pewnie, że zagraża, panie redaktorze, i dlatego trzeba nieba przychylić wojsku polskiemu, ale nie wysyłać go nigdzie za granicę.
A nikt go nie wysyła.
No tak pan dzisiaj mówi, bo na użytek kampanii wyborczej władza nie jest szczera w swoich deklaracjach.
Ale to zawsze tak można powiedzieć, że władza nie jest szczera, bo chce co innego.
Kto stracił, panie redaktorze, najwięcej czołgów na Ukrainie? Rosja, Ukraina? Nie, Polska straciła najwięcej czołgów. Ludzie, którzy rozbroili, no to jest, to jest, to jest w takim...
Bo w naszym interesie, bo w naszym interesie jest to, żeby Ukraińcy trzymali jak najdalej od polskich granic Rosjan.
Panie redaktorze, tak pan uważa i mamy tu protokół rozbieżności. Ja stwierdzam, że za chwilę będziemy, ba już jesteśmy nominowani przez samych Ukraińców na winowajcę ich nieszczęść. I tego chciałbym oszczędzić narodowi polskiemu.
Nie, to nie. Myślę, że to jest tylko pana pogląd i to nieprawda, ale zmieńmy temat, bo nie dojdziemy tu do porozumienia. E, proszę powiedzieć, e, środowisko pana niedawnej partii, czyli Konfederacja, wystawiła pana Sławomira Mentzena.
Mam nadzieję.
Pan e, e, również kandyduje, przez co zdaje się w lutym pana skreślono z listy, sąd, sąd Konfederacji skreślił pana z listy członków, prawda?
No widzi pan, jak się koledzy młodzi niebacznie pospieszyli.
Dobrze. E, ale mam pytanie, ja mam pytanie, mam pytanie.
E, dlaczego pan uważa, że Mentzen był złym kandydatem pana partii?
Panie redaktorze, ja prowadzę moją kampanię prezydencką i, i koncentruję się na artykułowaniu mojego pozytywnego przesłania. Odzyskajmy niepodległość, zabezpieczmy wolność, nie dopuśćmy do utraty bezpieczeństwa poprzez pakt migracyjny eurokołchozowy, poprzez Zielony Ład, poprzez wpychanie Polski w wojnę. To jest moje przesłanie. Do innych pretendentów oczywiście mogę się odnosić na specjalne życzenie, ale proszę zwrócić uwagę, że jestem...
Ja tylko pytam pana o Mentzena, dlatego że on jakby z tego samego, z tego samego środowiska wyrasta, środowiska Konfederacji.
No tak, tak się mogło kiedyś zdawać. Tak się mogło kiedyś zdawać. Dziś, szanowni państwo, dziś, szanowni państwo, zwróćcie uwagę na to, kogo nominują media głównego ścieku, i lewackie, i prawackie, gadzinowe media warszawskie.
Już tak się nie zdaje, rozumiem.
Kogo nominują na bezalternatywnych zwycięzców tej kampanii, a kto jest wyróżniany w sposób szczególny, tak jak ja, na przykład poprzez niewymienianie mojego nazwiska w sondażach, co jest kuriozalne, zważywszy, że jestem jednym z pierwszych, jestem jednym,
Nie no, w, w ostatnim sondażu ma pan trzy procent, czyli ma pan więcej niż, niż kandydaci lewicy, zdaje się, razem wzięci. Także to nie jest tak, że pana nie wymieniają.
no, nie widzieliśmy się przez poprzednie miesiące tej kampanii, więc mógł pan przeoczyć ten proceder przemilczenia i przekłamania. Ja tylko zwracam uwagę szanownej publiczności, że to jest pewna rekomendacja. To jest pewna rekomendacja.
Panie pośle, czy nie zastanawia się pan czasami nad tym, czy by nie rzucić tego wszystkiego i no nie, niekoniecznie pojechać w Bieszczady, ale wrócić do filmu?
Nie. Nie, panie redaktorze, nie. Dlatego, że mam dzieci.
Nie chce pan wrócić do filmu?
Dlatego, że mam dzieci i chcę, żeby moje dzieci mogły bezpiecznie dorastać, nie jako jacyś podludzie, obywatele drugiej kategorii we własnym kraju. Chcę, żeby moje dzieci mogły w Polsce być Polakami, a nie wszędzie mogą. W Warszawie mamy strefę wykluczenia, w Śródmieściu, to się u nich nazywa, u pana Trzaskowskiego Planeta Płonie, to się nazywa strefa czystego transportu, gdzie nie wjedziecie państwo swoim nie najnowszym samochodem. Wymienił pan już okna na trzyszybowe, a tak nakazuje dyrektywa budowlana, eurokołchozowa.
Ja od razu założyłem trzyszybowe, wie pan.
No to pan jest lojalnym eurokołchoźnikiem, to brawo.
Nie, dlatego, że jest cieplej, a cena jest niewiele większa.
Ale większość ludzi... Ale, wie, ale wie, no tak, widzi pan, pan dokonał takiego wyboru, bo pan może, ale większość ludzi nie ma wyboru, bo ich nie stać. A dyrektywa budowlana i inne podatki eurokołchozowe doprowadzą Polaków do bankructwa, jeśli tych złych traktatów nie wypowiemy.
Wie pan, niech pan się nie gniewa, ale wydaje mi się, że gdyby realizować pana ideę, ideę prezydentury i, i pana poglądy w tej prezydenturze, to niestety zostałby pan prezydentem, ale nie Polski, tylko przywiślańskiego kraju.
No i to pan tam sobie zapisał, miał pan przygotowaną taką insynuację i inwektywę.
Nie, nie.
Jeszcze raz powtórzę, odzyskajmy, odzyskajmy niepodległość, a to znaczy nie wieszajmy polskiego interesu, polskiej racji stanu u cudzej klamki, niezależnie od tego, gdzie ona jest zamocowana, bo czym się kończy wiszenie u cudzej klamki, to właśnie pokazał ostatnio Donald Trump, wycierając Zełenskim podłogę w gabinecie owalnym.
Nie, to nie jest inwektywa.
Tego chciałbym oszczędzić Polsce, oszczędzić Polakom. Odzyskajmy niepodległość po to, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo. Nie ma tego bezpieczeństwa tam, gdzie, panie redaktorze, rolnictwo ma być zaorane, górnictwo ma być zasypane, mamy do końca świata dopłacać do lewackich, eurokomunistycznych fantasmagorii Reichsführerin von der Leyen.
Panie pośle, panie pośle, zawsze tak można powiedzieć, że wszystko ma być zasypane, ale można też powiedzieć, że sami, sami.
Nie, no ja mówię po prostu o faktach. Jest taka polityka, jest taka, jest taka dyrektywa i Warszawa ją przyjęła.
Nie. To jest, to, nie, nie, to jest pana wizja, a nie fakty.
Ja chcę ją odrzucić. No nie, pan polemizuje z faktami. Pan nie słyszał o tym, że do połowy stulecia ma być zamknięta ostatnia kopalnia w Polsce, a Polska na węglu leży.
No ale to akurat
Pan chce ogrzać Opole, oświetlić i napędzić fotowoltaiką i wiatrakami do mielenia ptaków. Gratuluję panu. Jest pan oderwany od rzeczywistości.
tak, tak chcę. No, pan tak uważa.
Polska na węglu leży i nie zgadzam się na to, żeby okładać karami, domiarami tak. tych Polaków, którzy ogrzewają swoje domostwa węglem i gazem.
Jasne. I czterdzieści tysięcy ludzi e, rocznie z tego powodu umiera, że oddycha tym syfem, który jest przy okazji produkowany.
Szanowni Państwo, pan redaktor żyje w swoim świecie. Jest to być może świat Rafała Trzaskowskiego, Planeta płonie. I byłoby to śmieszne i groteskowe, gdyby nie to, że pan redaktor chce, żebyście wy za to płacili. Pan redaktor chce, żebyście byli okładani niemiłosiernie, łojeni w podatkach, żebyście mieli mniej pieniędzy w kieszeni. A ja chcę, żebyście te pieniądze mieli do dyspozycji w większym stopniu, żebyście mogli wpływać na swoje życie.
Ja po prostu, jeżeli pan mówi, co ja chcę, to ja powiem panu, że chciałbym, żeby na, nami nie rządziły fantasmagorie i jakieś takie mm, teorie, które na przykład pan, pan uważam błędnie.
No na przykład. No na przykład.
No to, to te, które, które pan wszystko, to wszystko, co pan powiedział.
Nieposyłanie Polski na cudzą wojnę. Pan chce zobaczyć żołnierza polskiego na Ukrainie.
Nie, nie chcę zobaczyć.
Brawo!
Mhm. Może na tym skończmy.
Pan chce zobaczyć Centrum Integracji Cudzoziemców w Opolu i chce pan zobaczyć ubogacaczy kulturowych, subsaharyjskich inżynierów z nożami w zębach na opolskich ulicach.
Wie pan, wie pan, chyba nie ma, nie ma wyjścia.
Tego pan chce.
Ludzie, emigracja zawsze będzie, to tego nie unikniemy. Tylko chodzi o to, czy ona będzie cywilizowana, czy niecywilizowana.
Nie. Chodzi, no i pan myśli, że my ogarniemy to, czego Niemcy nie ogarniają. Niemcy chcą do nas reeksportować swoją biedę, ponieważ tego nie ogarnęli. A ja chcę oszczędzić nieszczęścia moim rodakom.
No, wie pan co, chciałbym mieć taką biedę, jaką mają Niemcy. Dziękuję panu <laughs> za spotkanie, dziękuję panu.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.